Siemanko, ja jestem Milan i witam was bardzo serdecznie w takim filmiku, można powiedzieć informacyjnym. Chciałbym wam pokazać mój bilet na Rammsteina. Tak, właśnie go już mam kupionego. No to co, zaczynajmy. Ogólnie chcę powiedzieć, że z tym biletem mam dosyć ciekawą historię, ale to na początku wam pokażę, jak on wygląda, a potem wam poopowiadam, jaka historia była z tym biletem. A więc to jest właśnie ten bilet, jak widzicie. Tak on wygląda. Rammstein, Stadion Śląski. Koncert odbędzie się w środę 24 czerwca 2019 roku. No jak widzicie tutaj mam wszystko, cena biletu i imię, nazwisko swoje. Tak to wygląda. Bilet został zakupiony na eventim.pl. Strona, na której zawsze przeważnie Rammstein, no wiecie, daje bilety, wystawia swoje. No i oczywiście można też kupić na oficjalnej stronie Rammsteina. Link dostaniecie oczywiście w opisie. Chcę jeszcze dodać, że jak na dzień dzisiejszy na Eventim bilety są już wszystkie wysprzedane. Ja również nie zdążyłem kupić tego biletu, no ale właśnie przejdźmy teraz do tej historii, jaką miałem z tym biletem. Któregoś pięknego dnia, gdy były dostępne bilety właśnie na Eventim, nie pamiętam dokładnie, kiedy to było, chyba były dostępne już w październiku albo w listopadzie, coś takiego. Pamiętam, że w pierwszy dzień, jak zostały dostępne bilety, to o godzinie 16 praktycznie już w ogóle na Eventim nie było biletów. Wyobraźcie sobie, że w ciągu kilku godzin poszły wszystkie bilety na Eventim. No i miałem mały kłopot. Niestety nie zdążyłem też kupić. Nie wiem, chyba wtedy w pracy byłem. Tak to wyglądało. Mniejsza o to. Ale na szczęście wystawiłem któregoś dnia posta na Facebooku, że chciałbym bilety kupić dwa. Jeden dla mnie, jeden dla dziewczyny. No niestety dla dziewczyny jeszcze nie mam, ale będę walczył po to, żeby zdobyć go dla niej. No ale na razie mam dla siebie.
No i właśnie któregoś dnia wystawiłem posta, że szukam te bilety na Facebooku. No i odezwała się do mnie jedna pewna dziewczyna, chyba z Krakowa, że ma do sprzedania jeden bilet właśnie na Rammsteina. No i wyszło tak, że po prostu zgodziłem się na zakup tego biletu i po prostu przysłała, a ja jej zrobiłem przelew. Chcę jeszcze dodać, że normalnie za bilet dałbym 198 zł, ale ze względu na to, że musiałem tak jakby 50 zł zapłacić za zmianę danych, bo ten bilet jest niestety imienny, w tym miejscu były inne dane, no i ta dziewczyna właśnie musiała też dopłacić 50 zł za to, że są zmienione dane na moje, więc za bilet ogólnie wyszło mi 250 zł. W sumie to by było chyba tyle z takich najciekawszych informacji. Właśnie w taki sposób zdobyłem ten oto bilet. Nic mi nie zostaje teraz, jak szukać kolejnego biletu dla swojej dziewczyny. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia niebawem w następnych filmikach informacyjnych. Siemanko, hej!